Temat Gothica Remake grzeje coraz bardziej, głównie przez demo zaprezentowane na Gamescomie i ostatnią obecność Alkimii na tegorocznym PGA. Byłem w zeszłym roku i grałem w demo, ale niestety w tym musiałem posiłkować się artykułami i moim wysłannikiem, a raczej po prostu znajomym, który był na miejscu. Ani ja, ani on nie graliśmy w odsłonę dema z Gamescomu, ale oglądaliśmy materiały i moją opinię opieram na tej podstawie. Może jestem maluczki, ale na swoją obronę powiem, że rozwój remake'a obserwuję od wypuszczenia Playable Teaser. Widziałem wszystko, co zostało zaprezentowane na przestrzeni tych prawie 6 lat. Jako że PGA dobiegło końca, sprawdzimy razem, co się tam zadziało i postaramy się wyciągnąć z tego jakieś ciekawostki bądź nowinki. Głównie będziemy oglądać prasę gamingową oraz materiały wideo, które zostały nagrane amatorsko na terenie targów poznańskich. Więc zaczynajmy. Zacznijmy od czegoś małego, czyli remake Gothica nie trafi na jedną z konsol. Twórcy tłumaczą decyzję ograniczeniami sprzętu. W rozmowie z redakcją Game Reactor szef studia Alkimia Interactive Reinhard Police oficjalnie potwierdził, że Gothic Remake nie pojawi się na nowej konsoli Nintendo. Jak wyjaśnił, zespół skupia się na wykorzystaniu pełni możliwości sprzętów obecnej generacji i nie zamierza iść na kompromisy technologiczne. Mi te tłumaczenia brzmią na grubymi nićmi szyte. Tylko tak napomknę, bo ta informacja nam się przyda potem. Remake ma się pojawić w pierwszym kwartale przyszłego roku. Gra jak wygląda wszyscy widzimy. Jest średnio i graficznie, i optymalizacyjnie. Ustawienia Uber czy inne ultra nie zmieniają gry jakoś bardzo, a komputer poci się jak kretoszczur na bieżni. Głównym prowodyrem tego wszystkiego jest ten zapyziały i wszędzie wpychany Unreal Engine. Nie potrafię tego zdzierżyć i dalej będę to przeżywać. Wszystkie tytuły pojawiające się na tym silniku wyglądają strasznie generycznie. Oświetlenie i cienie są identyczne w każdym tytule na Unrealu dzięki temu przecudownemu Lumenowi. A jak z optymalizowaniem gier w Unrealu? No najczęściej nie są. Deweloperzy się mocno rozleniwili w momencie, gdy duża część graczy odświeża swoje podzespoły co 2, może 3 lata. Po co się przemęczać i przeznaczać środki na dostosowanie gry na różne konfiguracje, skoro teraz większość graczy śmiga na nowych RTX-ach i Ryzenach. Myślicie, że Alkimia przyłożyła choćby paluszek do optymalizacji?
Oj nie, nie, z tymi zasobami, jakimi dysponują, co najprawdopodobniej zostało zrobione, to dostosowanie modeli pod level of details. I Fajrant. Ta gra realistycznie mogłaby pojawić się na Switchu. Ba, każda nowa gra mogłaby się pojawić na Switchu, ale do tego trzeba się przyłożyć i poświęcić środków. Czy Alkimia to zrobi? Może jak zgarną kokosy za premierę remake'a na PC i konsolach. Przejdźmy do kolejnego newsa. Gry online i artykuł Polska wersja Gothic Remake nie zawiedzie graczy w najważniejszej kwestii. PGA 2025 odkryło jej największą tajemnicę. Na PGA 2025 nareszcie dowiedzieliśmy się, kto użyczy głosu bezimiennemu w polskiej wersji Gothic Remake. Twórcy postanowili podroczyć się z graczami. No, tutaj mamy tak zwaną tajemnicę Poliszynela. Uwaga, uwaga, ogłasza się, co następuje. W rolę bezimiennego ponownie wcieli się Jacek Mikołajczak. Każdy miał nadzieję, każdy się domyślał, nikt nie wątpił. To, że bezimienny znowu przemówi głosem pana Mikołajczaka, było wiadome, bo po prostu inaczej być nie mogło. Gothic w Polsce tak się przebił z dwóch głównych powodów. Dubbingu i tego, że był dołączany do każdego czasopisma o grach w Polsce. Co tu dużo można więcej o tym newsie powiedzieć? Core obsady będzie takie samo jak w oryginale. Teraz przejdźmy do materiału wideo. Film z kanału Bezimienny 111, na którym można usłyszeć próbkę dubbingu oraz zobaczyć parę nowych miejsc, w tym pola przed nowym obozem. Dubbing jak brzmi, wszyscy słyszymy.
Nie rób ze mnie kretyna. Dobrze wiem, że go zabiłeś.
O co ci chodzi?
Znalazłem topór Brana w twojej skrzyni. Miał go ze sobą ostatnim razem, gdy widzieli go z Mieczem.
Cholera. Kurwa, dobra. Zabiłem Brana, ale zrobiłem to tylko dlatego, że próbował mnie okraść. Zasłużył sobie. Nic, tylko pił i zachowywał się jak durny. Chodziło mu to na sucho tylko dlatego, że miał chody u ryżowego księcia. Słuchaj.
Wiadomo, że nie będzie to brzmieć identycznie jak w Gothic 1, ponieważ pan Jacek no mimo wszystko jednak się postarzał oraz styl, w jakim wypowiadali się aktorzy głosowi w pierwowzorze, nie pasowałby do nowego wydania gry, ale źle nie jest. Co do grafiki, no tutaj jest troszkę gorzej. Światło dalej zepsute, twarze postaci wyglądają jak na twardych narkotykach, szczególnie to widać po oczach, chociaż to może być powód po prostu niskiej jakości nagrania. W tym samym wideo na końcu była mała sekcja Q&A z Reinhardem Police, z którego mogliśmy się dowiedzieć, że remake na Steam Decku działa średnio, ale za to na nowszych wersjach sprzętowych, takich handheldów jak Xbox Ally X, Będzie można dobić do tych 30 bądź 60 FPS-ów. Wsparcie modów będzie, ale nie od razu. W sensie sam Unreal jest bardzo modowalny, ale dodatkowe narzędzia czy dokumentacje pojawią się dopiero po jakimś czasie po premierze. Będzie można ulepszać zbroje i je spersonalizować. Kradzież kieszonkowa będzie prawie identyczna, z tą różnicą, że będziemy ją teraz przeprowadzać poza oknem dialogowym. Co do fabuły, ona sama powinna być dłuższa o 5 godzin rozgrywki. Długość ta ma być wydłużona, jak to Police powiedział, niekoniecznie nowymi questami, a miejscami do odwiedzenia. W skrócie, więcej eksploracji. A, i to demo, które było na PGA, raczej nie pojawi się na Steamie, ale nie mówią nie. Chociaż bardziej raczej się nie pojawi. No dobra, ale co z samym demkiem w wydaniu PGA? Podobno jest lepiej. W porównaniu z Nyras Demo oraz tym, co zaprezentowali na Gamescomie. Walka ma działać płynniej, animacje lepiej się łączyć i ogólnie lepiej wyglądać. Ale lepiej nie znaczy, że jest dobrze. Aktualnie to wygląda jak próby stworzenia systemu, który po prostu nie będzie irytował gracza, a nie takiego, który ma działać. Myślałem, że PGA będzie nowym otwarciem, pokazaniem tego, co oczekiwali gracze, ale nie w tak oczywisty sposób jak angaż Jacka Mikołajczaka. Premiera już za rogiem, bo to niespełna kilka miesięcy, a nic nie wiadomo o fabule. Alkimia cały czas nas bombarduje tym samym gównem, który każdy krytykuje, czyli walka i poruszanie oraz grafika. No cóż, zobaczymy na premierę, chociaż ja z miesiąca na miesiąc jestem coraz bardziej sceptycznie nastawiony. Zapraszam do podzielenia się waszymi opiniami w sekcji komentarzy. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.